Dzisiaj zajmiemy się fascynującym tematem. 10 cechami mężczyzn, którym my, kobiety, nie możemy się oprzeć. To są kobiece sekrety, których zazwyczaj nie zdradzamy otwarcie, ale dziś postanowiłam się nimi z wami podzielić. Czasami wolimy mieć sytuację pod kontrolą, ale nie martw się, bo jestem tu po to, aby podzielić się z tobą tymi tajemnicami. Dzięki temu będziesz mógł lepiej zrozumieć, jak postępować z nami i osiągnąć sukces w swoich relacjach. Uwielbiamy, gdy mężczyźni są od początku bezpośredni i szczerzy. Jeśli szukasz tylko jednej nocy, nie próbuj odgrywać roli Romea, który udaje, że się zakochuje. Z drugiej strony, jeśli szukasz czegoś poważnego, nie obiecuj nieba i gwiazd przed czasem. Kluczem jest przejrzystość i uczciwość. Kiedy jesteś bezpośredni, ale uprzejmy i dżentelmeński, sprawy idą łatwiej, bo każdy wie, jakie masz intencje. Jeśli jasno wyrazisz swoje intencje i otrzymasz odpowiedź nie, nie nalegaj i nie powtarzaj tego natarczywie. Nadmierna wytrwałość i smutek nie zmienią naszej decyzji. Jeśli jednak przyjmiesz odrzucenie z godnością i po prostu odejdziesz, wzbudzisz w nas pewne zainteresowanie. Dzieje się tak, ponieważ przyzwyczailiśmy się do mężczyzn, którzy nie potrafią przyjąć odpowiedzi nie. A gdy spotykamy kogoś, kto to potrafi, zwraca to naszą uwagę. Nie myśl, że posiadanie kobiety u boku nada sens twojemu życiu. Błąd. Twoje życie powinno być naprawdę zabawne i ekscytujące, zanim jeszcze spotkasz tę lub te kobiety. Jeśli twoje życie jest nudne i pozbawione celu, zrozumiemy, że szukasz sposobu na wypełnienie pustki emocjonalnej. Z drugiej strony, jeśli twoje życie jest fascynujące, z nami lub bez nas, poczujesz, że chcemy dołączyć do tej przygody. Kiedy podchodzisz do kobiety, zrób to w sposób niespodziewany i bezczelny. Jeśli zwrócisz naszą uwagę, po prostu zachowuj się pewnie i dąż do tego, czego chcesz. Pewność siebie jest atrakcyjna, a bezpośrednie, ale pełne szacunku. Podejście może mieć ogromne znaczenie. Odwróć rolę. Mamy tendencję do sceptycyzmu i zachowywania pewnego dystansu, ponieważ uważamy, że to my jesteśmy nagrodą. Musisz mieć kontrolę, bez desperacji i przesadnych prezentów. Spraw, żeby kobieta poczuła, że musi się bardziej postarać, aby zwrócić twoją uwagę.
Nie chcemy mężczyzn, którzy mówią nam: ty decydujesz, jak chcesz. To świadczy o braku inicjatywy i kreatywności. Kiedy jesteś z kobietą, która ci się podoba, miej ekscytujące plany i przedstaw je jako niespodziankę. Pokaż mu, że pomyślałaś o czymś wyjątkowym, czym oboje będziecie się cieszyć. Kontakt fizyczny jest niezbędny, aby odróżnić związek romantyczny od zwykłej przyjaźni. Jeśli nie podejmiesz tego kroku, prawdopodobnie wylądujesz w tańszą strefie przyjaciół. Naucz się inicjować kontakt fizyczny stopniowo i z szacunkiem. Unikaj przedwczesnych deklaracji miłosnych lub zbyt głębokich planów, takich jak małżeństwo czy posiadanie dzieci, jeśli znasz się dopiero kilka dni. Może to spowodować, że kobieta się wycofa. Najlepiej jest działać powoli, pozwalając więzi rozwijać się naturalnie. Nie bój się opowiadać dowcipów i mówić zabawnych rzeczy, nawet jeśli nie zostaną one dobrze przyjęte. Humor przełamuje lody i pokazuje, że nie chcesz być zawsze na ich usługach. Zachowuj się kulturalnie, ale nie przegap okazji, żeby trochę pograć. Jeśli zbyt długo zwlekasz z pierwszym pocałunkiem, prawdopodobieństwo wpadnięcia w strefę przyjaciół znacznie wzrasta. Pocałunek powinien być wyrazem stopniowych i pełnych szacunku fizycznych zbliżeń. Jeśli zauważysz, że ich reakcja jest pozytywna, nie wahaj się podjąć tego kroku. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać mu łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej tego typu treści. Zostaw swoje komentarze i opinie w polu poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie.